Cześć, witam Was w nowym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku zaczynamy nową serię z FSA 20 o nazwie Od zera do milionera. Dużo osób ją może znać, bo dużo youtuberów takie coś robi. No i jak seria wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, napiszcie jakiś komentarz. No i to by było na tyle. Zaczynamy. I wy też będziecie mogli brać w tym udział w mojej serii. I zaraz wam wytłumaczę, o co będzie chodzić. Działa? To działa. Będzie o to chodzić, że za każdą łapkę w górę pod filmami w kolejnym odcinku będę dodawał 2000 zł za jedną łapkę w górę. Jak będzie na przykład 10 łapek w górę, to 20 tysięcy dodam. Więc wiecie, o co chyba chodzi. I ten. I zakończę serię, jak dopełnię wszystkie silosy każdym zbożem. Kupię wszystkie pola, wszystkie maszyny, jakie są. I może tam jakieś jeszcze zwierzęta. Jeszcze zobaczymy. Ale na pewno muszę dopełnić wszystkie maszyny, muszę kupić pola, silosy. Muszę dopełnić do pełna wszystkie i na pewno muszę zarobić milion. No więc tak. Więc tak jak teraz będzie pod tym filmem 10 łapek na przykład, to w następnym odcinku dodam 20 tysięcy do tego farminga, żeby było trochę prościej, bo tak to by było bardzo trudno. A tak to wy mi trochę pomożecie i jakoś to będzie, nie?
Ej, kurde, panie, trochę źle to będę jechał. O. Tak jak teraz chyba będzie, nie? Czy też nie? Jeszcze nie, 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 nie. Kurde, w kabinie się nie da tego tak bardzo wyczuć, jak to trzeba jechać. Tak jak teraz chyba będzie git. Dobra, będę jeździł tak, już będzie lepiej. Tak jak teraz na razie to takie maszyny będą git. A później już od następnego chyba odcinka będziemy jakieś większe maszyny kupować. W tym odcinku może sobie jeszcze zboża z silosu sprzedam, żeby były kasorki. Siać na razie w tym odcinku nie będę, to nawet nie będę tam zaczynał, bo jak już siać, to już siać na wszystkich polach. Sorry za te wiadomości z Messengera. Przydał mi się taki siewnik. Ten. On od razu sobie sieje, jest o 3 metry większy od tego. On od razu sobie kultywatoruje. Nie no, nie będę go pchał, bo... A zresztą czekajcie. 180 koni. Ten ma 261. Ten ma 150. To do tego case'a bym go mógł podpiąć. Bez problemu wyszedł. Ten case'ik.
Dobra, wiecie, co zrobimy? Zrobimy tak. Pojazdy posprzedamy i kupimy ten siewnik. I pojedziemy po ten siewnik od razu. Ej, taka trochę dziadowska ta grafika jest w tym traktorze. W tym case'ie. Podepniemy. Podepnę w ogóle? No, podepnę. Bo już się bałem, że nie podepnę. Ale podepnę. Dobra, dobra, dobra. Chyba sobie zasiejemy rzepak. Tylko rzepak jest dosyć drogi. I go nawet dosyć sporo jest hektara. No nie jest hektara, no ale wiecie. No w prawdziwym życiu z hektara też jest dosyć sporo tego rzepaku. I wiecie, co zrobimy? Sprzedamy sobie też chyba tego fędzika. Bo on mi jest niepotrzebny, a ma mało dosyć koni. Ten jest w ogóle taki mały. I ten siewnik też można sprzedać od razu. Albo najpierw wiecie, co zrobimy? Najpierw Nie rzucę? Najpierw pojedziemy sobie sprzedać zboże z silosów, żeby zdobyć na kombajn jakiś nowy, o ten. Tylko on jest strasznie kuźwa drogi. Ponad 300 tysięcy na te dwie rzeczy trzeba. Jakbym sprzedał tego New Hollanda za 74 to za 23. Kuźwa, tak mało.
Kurde. Nie, czekaj, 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 czekaj. Do tyłu, gościu. Ej, ale Fendt? Też ma taką dziadowską grafikę, jeszcze gorszą, nawet jest chyba case. Kurczę, będę potrzebowałbym jakieś 200 tysięcy zdobyć teraz. Na nowy kombajn. Gdzie jest najdroższy owiec? Dyrak jest Bioflex. Gdzie to jest? Chyba wiem już, gdzie to jest. No tam jest, dobra. To jedziemy. Jak przyjedziemy, to jeszcze trzeba będzie odebrać chyba od pracownika zboże. I też żeby filmik nie był za długi, bo już 10 minut trwa. A chciałbym takie filmiki po 15 minut robić, żeby były. No i w następnym odcinku będzie sprzedawanie chyba też zboża. No dobra, idziemy. Bo i tak będzie skręcował. W następnym odcinku sobie będziemy sprzedawać zboże z silosów. Zbierać dalej pieniądze. O, i tam pełen zbiornik. Zbierać dalej pieniądze. I będziemy też siać rzepak. No i jakoś to będzie. Szczerze, jak już będziemy mieli ten kombajn, drugi, ten większy z John Deere'a, no to już jakoś będzie. Jakoś te rzeczy będą się lepiej to robić. Później będziemy zbierać już na jakiś nowy traktor. Później na jakąś większą przyczepę. No i później to jeszcze jakieś pola. Ale na razie to i tak mamy sporo pól, bo 3, to, to i to obok. To, to, jeszcze tamto. O, kurde. Zapatrzyłem się. Mamy pole, tak, 1, 2 i 3. Nie, czekaj, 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 bo już mi sypie od razu, tak już, o kurde.
Ale sypie szybko. Skubany. Skubaniutki. Sypie jak nie wiem. Nie dużo pełna przyczepa zaraz będzie. Ile filmik trwa? Już 13 minut. No to. No, jadę od tego jeszcze na bok trochę. Tyle później. No i tak. Zostawimy sobie tutaj. Tutaj się już dopełni rzepakiem. No i to w tym odcinku to by było chyba na tyle. W następnym odcinku sobie chyba będziemy siali. Na pewno będziemy siali. I będziemy też zboże sobie sprzedawali z silosów. A po tym odcinku sobie tam to dokończę to koszenie. No i jak mówiłem, jak będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, to dodam sobie 20 tysięcy. No to zależy zresztą od was, ile tą łapek zostawicie, to tyle sobie pieniążków dodam. No i dobra. To w tym odcinku to było na tyle. Jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. No i chyba.